Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych skorpionów na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na początku y, przypomnę tylko, że w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych oraz różnego rodzaju playlisty, linki. Y, zapraszam, y, zajrzyjcie. Y, przygotowałam dla Was, kochane skorpiony, Modern Witch Tarot i talię Życie z Aniołami, z której jak zwykle popatrzymy przesłanie anielskie. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Skorpiony kochane, co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? I oczywiście mówię tutaj do skorpionów słonecznych, ale też do osób, które mają w znaku skorpiona ascendent, księżyc, Marsa czy Wenus. Też warto sprawdzić sobie e, czytanie dla, dla tych znaków, e, które są przy Was. Ok. Skorpiony. Marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Główna energia marca. Siedem mieczy. W przeszłości dziewiątka kielichów. W przyszłości czwórka buław. Co Wam będzie pomagać? As kielichów. Co Wam może przeszkadzać? Dziewięć denarów. I rezultat albo rada, król kielichów. No wasz król. Z przełożenia karta śmierci. Okej. No i zobaczmy, kochani, co mają dla Was aniołowie. Jakie wskazówki, jakie przesłanie, co jest darem aniołów dla skorpionów na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Wsparcie. <laughs> Tak, kochane e, skorpiony, będziecie mieć w tym miesiącu wsparcie anielskie, e, wsparcie sił, które przy was są. No, myślę, że może to być związane z tym, że właśnie siły anielskie zobaczą, że podążacie za swoim sercem. Tu jest as kielichów, a w rezultacie jest król kielichów, który, tym, który ma ten as, właśnie ma tego, ten kielich ma w ręce. Tu energia wsparcia bardzo, bardzo na pewno Wam się przyda. Już tutaj patrzę znaczenie tej karty. Anioły proszą nas, abyśmy stali się świadomi, że otaczają nas widzialne i niewidzialne istoty pomagające utrzymać życie całego świata. Pamiętajmy, że kiedy pomagamy, również otrzymujemy pomoc. Jak nigdy przedtem na ziemi jesteśmy proszeni przez nasze wyższe ja, abyśmy wspierali się nawzajem w naszej życiowej podróży. Jeśli ktoś upadnie, pomóżmy mu na nowo powstać, poświęcając mu swoją uwagę z czystą, nieosądzającą i nieoceniającą miłością. Przez tę kartę anioły wsparcia manifestują swoją obecność w naszym życiu i pragną, byśmy wiedzieli o ich pomocy, której będą nam teraz z radością udzielały. Otwórzmy nasze życie, przyjmujmy pomoc, udzielajmy jej innym. Nawet najpotężniejsze anioły są wspomagane przez miłość Boga. Afirmacja. Nigdy nie jesteśmy sami. Jestem, który jestem, którymi jesteśmy. Kochani, w jedności siła, <laughs> prawda? Ale też przez jedność idzie do nas informacja, że to wsparcie zawsze właśnie, czy to widzialne, czy niewidzialne, mieć będziemy. Oczywiście jest też takie powiedzenie, że Bóg pomaga tym, którzy sobie sami pomagają, więc też może tak być, że trzeba będzie w tym miesiącu troszkę ruszyć głową, co zrobić, by przybliżać się do spełnienia, do szczęścia, tak żebyście się czuli naprawdę szczęśliwi, prawda? Też może tak być, że komuś bliskiemu trzeba będzie pomóc i dzięki temu też to koło karmy będzie pracowało, no, będzie kierowało was właśnie w stronę spełnienia, w, w stronę bycia uszczęśliwionym. To wsparcie też może przejawiać się w postaci waszych bliskich, waszych osób, które są przy was. Też tutaj Jest to takie, no fajnie jest to pokazane, bo tutaj z trzech tak jakby dzbanów leje się woda do jednego źródła, więc y, wspaniała energia y, i myślę, że w tym, że w tym miesiącu możecie właśnie poczuć tego typu y, wsparcie. Zwłaszcza że z przełożenia macie kartę śmierci, więc może tak być, że jakiś etap waszego życia tutaj możecie odczuwać jako zakończony lub zbliżający się do końca. I to może być, to mogą być bardzo różne rzeczy. Może to być praca na przykład, która no, na przykład nie do końca się rozwija i możecie szukać czegoś nowego, albo kończyć jakiś, jakiś etap właśnie zawodowy. Też tak może być. Może ktoś będzie szedł na emeryturę na przykład i w naturalny sposób gdzieś już gdzieś to pójdzie w, no, w nową stronę, tak jakby. Ale też karta śmierci może tu też do Was mówić, że pewne rzeczy mogą w naturalny sposób kończyć się i mogą to być też rzeczy związane z nawet troszeczkę z jakimś, tutaj mówię do tych skorpionów, które troszeczkę sobie leniuchują, które gdzieś troszeczkę usiadły na laurach, prawda, w jakiejś sprawie, które nie robią jakichś konkretnych ruchów. Tu koniec też, tu się pokazuje koniec takiego funkcjonowania. Może być Wam trudno, może być Wam trudno, bo dziewiątka denarów w negatywie tutaj pokazuje, co, co może Wam przeszkadzać. No to, że może być Wam za dobrze. Znaczy w sensie takim, że i tak jest dobrze, więc może jeszcze nie będę tego zmieniać. Może jeszcze na przykład, no, to się może tyczyć na przykład osób, które nie pracują i już ich życie wypycha do pracy, ale jeszcze, jeszcze coś by tam pokombinowały. No i kombinować też możecie. Bez względu na to, w którą stronę by to szło, czy byście zmieniały pracę, czy relacje zmieniały, czy związki zmieniały, czy tutaj szukały nowego zatrudnienia, no to chcąc nie chcąc, główną energią tego miesiąca jest siedem mieczy, więc to jest, trzeba będzie pogłówkować, pokombinować, żeby tak wyszło, żebyście były zadowolone, kochane skorpiony. Może trzeba będzie działać drogami nieoficjalnymi, bo siódemka mieczy też jest właśnie taką energią, gdzie działa się nieoficjalnie, gdzie pewne sprawy robi się po cichu. Na przykład nim podejmie się decyzję o zmianie, to na początku pracuje się, jak to się mówi, na czarno, prawda? Czy Działa się tak, dokonuje się tak zmian, żeby dookoła ludzie nie wiedzieli o tym. Też tak może być. Więc też zwróćcie na to uwagę, bo pewne rzeczy tutaj mogą być konieczne właśnie, żeby robić je trochę w ukryciu. I też, jeśli macie jakieś pomysły na zmiany w waszym życiu, to siódemka mieczy tutaj mówi, nie mów o tym nikomu. Działaj dopiero jak już będzie coś, już będzie, jak to się mówi, ten wróbel w garści, to dopiero wtedy chwal się tym. Na razie nic nie mów. Tu to może być też taka ważna informacja dla Was. W karcie przyszłości jest czwórka buław, więc wasze pomysły na działanie właśnie w tym miesiącu, to co będziecie chciał uzyskać, jak najbardziej tu pokaże się jako dla Was właśnie energia spełnienia. Czwórka buław bardzo dobra energia, to też jest czas właśnie, gdzie możecie świętować, gdzie przychodzą do Was też, no można powiedzieć, te, takie wydarzenia, w których czujecie się szczęśliwe. Mogą to być sytuacje, w których przyciągacie do siebie osoby, które są waszymi bratnimi duszami. Ogólnie też mogą być jakieś takie sytuacje, że będziecie wchodzić do struktur na przykład jakichś towarzyskich, czy gdzieś grupować koło siebie takie osoby, które chcą właśnie od życia tego samego. To też jest taki bardzo dobry czas. Ogólnie to, co wymyślicie, ustabilizuje to, co was uszczęśliwia, ustabilizuje wasze relacje i, i to, co macie właśnie, co nazywacie domem, prawda? Też bardzo często ta karta wskazuje, że mogą być w tym miesiącu jakieś imprezy rodzinne, jakieś, czy to śluby, czy jakieś jubileusze, czy coś w tym stylu, czy jakieś gdzieś wśród przyjaciół na przykład różnego rodzaju. Tutaj wa- warto powiedzieć, że jest to czas, gdzie że, że właśnie marzec może być dla, dla Was takim czasem, kiedy uświadomicie sobie, jak ważne są więzi z osobami, które są dla Was ważne. I też niektóre osoby mogą sobie też uświadomić, kogo naprawdę kochają, co, kto jest dla nich ważny. No i też analogicznie to może chodzić na przykład, jeśli nie chodzi o relacje, może chodzić o sprawy zawodowe, więc może tak być, że nagle uświadomicie sobie, że to, co do tej pory było i tak wam się wygodnie tutaj siedziało, prawda, to też może być dodatkowo Jakiś taki już końcóweczka tego, możecie czuć, że, że potrzebujecie świeżego, że potrzebujecie czegoś nowego, że wasze serce idzie za czymś, prawda? I ten as kielichów tego dowodzi, bo jest to karta na pozycji, co was będzie wspierać, co wam będzie pomagać. As kielichów to jest szczere podejście, to jest bycie w zgodzie ze swoim sercem, to jest działanie w zgodzie ze swoim sercem, podążanie za tym, co naprawdę kochacie, co naprawdę lubicie, czyli za osobami, które kochacie, które lubicie, za y, sprawami, które, czy jakimiś y, sytuacjami życiowymi, które was pociągają, do których ciągnie wasze serce. Też pasje, które kochacie, robienie coś, co lubicie naprawdę robić. Więc kierujcie się właśnie tym w dokonywaniu wyborów w tym miesiącu y, i właśnie każda taka prawdziwa, płynąca z serca sprawa będzie tutaj y, zaopiekowana, bo ta energia wsparcia tu wspaniale się pokazuje. Więc proście o to swoje anioły, swoje anioły stróże, swoje wyższe ja, bo ta opieka tutaj będzie. Tylko działajcie z prawdy swojego serca, z przestrzeni serca. Dziewiątka denarów, tak jak mówiłam, tutaj już może tworzyć taki właśnie, bo to jest karta na pozycji, co wam może przeszkadzać. I często ta karta z jednej strony może wskazywać tutaj na jakieś takie zbytnie ciśnięcie, żeby wszystko robić perfekcyjnie i w ogóle, ale z drugiej strony jest to też karta, która czasami może y, mówić o tym, że pewne rzeczy się przeciąga, że człowiek, że człowiek gdzieś tam utknął w jakiejś sytuacji i y, może mu się po prostu nawet nie chcieć. Gdzieś skupił się na jakichś swoich sprawach i troszeczkę wyhamował ze wszystkim. Z jednej strony może to być poczucie jako opóźnienia, a z drugiej strony też taka wewnętrzna presja, żeby coś koniecznie robić. Więc tutaj najważniejszą rzeczą jest, żebyście nie cisnęły w jakiś perfekcjonizm, w bycie jakimś pracoholikiem, żebyście też, kochane skorpiony, nie robiły sobie presji, ale też, żeby nie tworzyć takich sytuacji, że się ugrzęźnie w czymś, co jest nierozwojowe, prawda? Też na to zwróćcie uwagę. Tu warto jest patrzeć właśnie za energią serca. Bardzo, bardzo ważna informacja. Też na tej samej pozycji miały wagi Asa kielichów. Powiedziałam tam coś takiego, że jest takie określenie w książce Donalda Walscha Rozmowy z Bogiem, co miłość by powiedziała, co miłość by zrobiła. To też są pytania dla was. Kierując się tym sprytem, próbując zrobić wszystko jak najlepiej, po cichu przeprowadzić jakieś zmiany w waszym życiu, kierujcie się sercem, zadajcie sobie pytanie, robiąc coś, co powiedziałaby miłość, co zrobiłaby miłość w takiej sytuacji i będziecie mieć jasną, czystą odpowiedź. W rezultacie król kielichów, wasz król, wasza energia, panowanie nad emocjami, ale też, skoro jest to wasz król, to jest to takie wspaniałe poczucie bycia sobą w ogóle. Takie poczucie bycia w domu. Jestem u siebie. Jestem w swojej energii. Król kielichów też jest energią związaną z uzdrowieniem. Energia tego uzdrowienia, ona no, może, można powiedzieć, oddziaływać na was, ale też na inne osoby wokół was. Więc myślę, że w tym miesiącu możecie być takimi osobami, które będą też pomagały wam, znaczy, przepraszam, <laughs> które będą pomagały innym, przepraszam, na zasadzie właśnie czy doradzenia czegoś, czy wsparcia emocjonalnego. Też tak może być, ale też może tak być, kochani, że tu poprzez energię anielską, która jest, może też tak być, że wy możecie poczuć się właśnie tak wspaniale, tak dopieszczone, dzięki komuś, kto was tak będzie wspierać. To też jest tu jak najbardziej możliwe i nareszcie możecie tak jakby zaskoczyć. Coś tutaj może u was kliknąć. Ja sobie tutaj dołożę jedną kartę do tego króla kielichów. Co przy tym królu kielichów jest? Paź denarów, czyli gotowość na nowy początek, gotowość na też otworzenie się na nową naukę. As, as, as kielichów, który jest tutaj, to też mówi o, o czymś nowym. Pewne rzeczy się kończą, a inne w tobie dojrzewają. Tutaj to ziarenko będzie rozkwitać i ty, a ty razem, a ty razem z nim, z jakimś pomysłem, tylko że masz szansę zacząć robić coś, co naprawdę kochasz.
Zacząć być z kimś, kogo naprawdę kochasz, też w tym kierunku to może iść. Trzeba będzie pokombinować tutaj. Trzeba będzie pokombinować, żeby tak wszystko poukładać, żeby wszyscy byli <laughs> zadowoleni. No, może się uda tak zrobić. Spróbujcie, spróbujcie, otwierajcie się na to. Serce będzie wam podpowiadać, aniołowie też będą przy was. Mam takie poczucie, że będziecie miały okazję sprawdzić się i też być może znaleźć też osoby, które do tej pory nie miały szansy się wykazać, czy znaleźć. One się pojawią w waszej przestrzeni, mogą to być osoby, które już znacie, ale ktoś, kto jeszcze nie miał szansy wykazać się wsparciem w stosunku do was lub wy nie mogłyście tego nie, nie dostrzegać. Więc też tutaj mogą takie osoby się pokazać. Ważna jest też wasza otwartość, szczerość, przyjazność wobec innych osób. Możecie też poczuć, że ten marzec był takim czasem przełomowym, bo jednak ta karta śmierci tutaj zdecydowanie domyka jakiś, jakiś czas. Pozwólcie sobie też na to, zastanówcie się, co gdzieś tam, z czym wam już nie jest tak do końca za dobrze, co trzeba by zostawić za sobą, bo tutaj jest takie trochę właśnie, jak ja mówiłam, że ktoś tutaj usiadł na laurach, więc czasami tak jest, że pewne rzeczy się gdzieś tam zaniedbuje, trzeba to koniecznie zmienić. Pozdrawiam serdecznie, kochane skorpiony, mam nadzieję, że czytanie Was zainspiruje. Otwierajcie swoje wspaniałe serducha, działajcie i niech to będzie dla Was wspaniały czas. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!